Szefie, mógłbym jutro sobie zrobić wolne, podjechałbym z żoną na cmentarze, w sobotę będą straszne korki i wykorzystałbym jutrzejszy dzień, co? Podjechałbym z żoną na cmentarze.
Zbyszek, a co ty w zasadzie tam będziesz robić?
No, a co się robi we Wszystkich Świętych?
No, no właśnie, Zbyszek, widzę, że nie masz na to pomysłu, a ja mam. Słuchaj, bo właśnie rok temu jeden gość wykorzystał ten dzień jak mało kto.
Nie, nie, nie. Nie kawa.
Zbyszek, gościu wystawił stolik przy krawężniku i sprzedał więcej kawy niż nasz handlowiec przez cały miesiąc.
I że co? Że miałbym stać z kawą przy cmentarzu?
No mam genialny cross-selling. Będziemy dokładać do każdej paczki jeden znicz, a po wypaleniu knota stanie się on designerską filiżanką.
No zero waste dwudziestego pierwszego wieku.
To co, Zbyszek, wchodzimy w to?
No pewnie, ale jak szef stanie ze mną.
Yy, yy, wiesz co, Leon będzie lepszym kandydatem. Yy, no, idź już tam, Zbyszek, idź.